Zupy różne gotowali.
No. A groch jedliście?
Groch?
No.
Co pierdział po trochu?
No.
<laughs>
No bo mówisz, że groch z kapustą nie, a tu znowu jakaś widzka pisała, że na Wigilię nie groch z kapustą jedli.
To ja pierwszy raz słyszę.
No. Co tam jeszcze? Fasole?
Ja fasolę ciężko strawna dla mnie.
No. No dobra, następny jeszcze ktoś dzwoni.
Makaron swojski później, co jeszcze?
Tak.
Różne zupki,
Jasne. Halo, halo?
Halo, halo.
Tak.
Ja bym chciał porozmawiać na temat ważnych spraw.
szczawiówkę,
Na przykład?
Na przykład, czy dalej można się zapisać jako lokator do Krzysztofa?
Widz pyta, czy mógłby zostać następnym lokatorem u ciebie.
a nie jego wsadzę.
<laughs> Chwilowo nie ma miejsca. A gdzie chciałbyś zamieszkać?
A, jest takim chujem w Polsce nie ma. Czy to prawda, czy to prawda?
Wiesz co, to robi pociuszka.
No to żarty. Dobra.
To robi pociuszka, wiesz?
Dobra, to żarty, to tutaj nie będziemy gadać z nim.
Wiesz, co robi pociuszka, wiesz?
No. To tak czasem, Krzysiek, bywa, wiesz, to dzwonią ludzie akuratni i nieakuratni, no. Wiesz, to różnie trafisz, nie wyczujesz przecież, nie?
No.
Ktoś dzwoni, ale nie mogę odebrać, nie wiem czemu.
To dzwoni ktoś?
No, ktoś dzwoni, ale nie szło odebrać tego numeru. O, to jeszcze raz ta pani dzwoniła. Zaraz. Tak, słucham, halo.
Prosimy doładować swoje konto.
Aha. Mhm. Tak, słucham, halo.
Witam, witam, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ja mam takie pytanie do pana Krzysztofa.
Tak.
Czy pan Krzysztof jest potomkiem pana Piłsudskiego?
A to tak, to odpowiadał na to chyba. Czy jesteś potomkiem Piłsudskiego?
To już trzy razy.
100 razy.
Aha.
Dobra, to na razie. Nie no, Krzyśku, chyba musimy kończyć tego lajta, widzę, bo...
Nie, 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 dałem.
No to dobra, no jeszcze ktoś dzwoni. Tak, słucham. Halo? Zadzwonił się, rozłączył.
Rafał,
Tak?
jak te same pytania w kółko, to krótko odpowiedzieć. Dziękuję, dobranoc.
To tak będziemy robić. Mhm.
Bo po co na te same pytania odpowiadać?
Nie, no bez sensu, to już wszyscy wiedzą przecież, no faktycznie.
One tylko, wiesz, zadam te same pytania ja i pośmiejemy się.
Hmm?
Nieprawda?
Ty, czasem oni dumni, że z tobą porozmawiali pierwszy raz w życiu, Krzysiek.
Co?
Czasem zadowoleni, że pierwszy raz w życiu z tobą porozmawiali. Wiesz, a nie wiedzą o co zapytać, to pytają o to, co już dawno ktoś pytał, nie?
Zgadza się, ale...
No. Tak, słucham.
Ojciec o śpiący. Tak, mam pytanie, w sensie tutaj moja mama ma pytanie, bo jest wierną, wierną fanką tutaj szkolnej.
Tak.
Ma pytanie do pana Krzysztofa, bo pan Krzysztof obiecywał już od dłuższego czasu, że pójdzie do fryzjera, że obetnie włosy i widzę, że na razie się nic tutaj nie zmieniło. Coraz dłuższe te włosy, Boże.
Mhm. Tak, ale to pewnie, wiesz, zimno się zrobiło, wiatr wieje. Widz pyta, że do fryzjera miałeś iść, ale nie poszedłeś póki co.
Bo zima się zrobiła i... Nie, ale pójdę.
Jak się cieplej zrobi.
O, to już w sumie wiosna jest.
Jak się cieplej zrobi, to pójdzie. A nie, ale wiesz, dzisiaj jakiś straszny wiatr był i cały tydzień podobno ochłodzenie idzie akurat.
Wiosna prawie. To tylko proszę przekazać panu Krzysztofowi, że moja mama jest ogólnie fryzjerką i w razie co, jeżeli on nie będzie chciał, to moja mama specjalnie przyjedzie do Belwederu i obetnie za darmo pana Krzysztofa.
A ty z Białegostoku jesteś?
Nie, ale obok Białegostoku mieszkam.
Widz mówi, że jego mama jest fryzjerką i mogłaby przyjechać do ciebie do domu i cię ostrzyc.
Nie, dziękuję.
Za darmo.
Dziękuję. A skąd tam jest?
Spod Białegostoku gdzieś.
Spod Białegostoku?
No.
Ja zajadę do fryzjerki, normalnie siądę i koniec.
Krzysiek nie ma zaufania, on ma zaufania do swojej pani fryzjerki, co go zawsze strzyże. Bo myśli, że to ktoś sobie jaja zrobi i go obetnie jakoś śmiesznie i tak dalej. Także.
No dobrze, no moja mama to na razie.
No, pozdrawiam, na razie. Tutaj jeszcze ktoś pisze, że pani Ewa Lipka dzwoniła jako Karolina? Na każdym lajcie przedstawia się pani Ewa Lipka jako Karolina. Ale to Klaudia była przecież. Tak, słucham. Halo.
Witam, z tej strony Andrzej.
Witam, Andrzeju.
Ja bym chciał zapytać, czy pan Krzysztof planuje przyjąć Uchodźców z Ukrainy, ponieważ ma kilka wolnych pokoi u siebie.
Nie, to już mówił, to póki co nie ma miejsca. Póki co nie ma miejsca. A poza tym pamiętaj, że póki co rząd jeszcze tylko obiecał, że zapłaci. Ale jeszcze tak naprawdę nie ma tych przepisów. I za co, ile, dokładnie, w jakich warunkach to...
Ale co?
Bo widz pyta, czy tego z Ukrainy byś przyjął ludzi w domu.
Nie.
To ja mówię, że mówiłeś już, że na razie miejsca nie ma, nie?
Tak.
To jak pytania się powtarzają, no. To dobra, to na razie, trzymaj się.
Okej, rozumiem.
Mhm.
No dawaj.
No. Czekaj. Tak, słucham, halo?
Dobry wieczór, panie Rafale. Można z panem Krzysztofem?
A na jaki temat? Bo to ja już mam robić odsiew pytań, bo już niektórzy w kółko to samo pytają, więc...
To niech pan zapyta pana Krzysztofa, bo było teraz spotkanie z panem Bidenem, prezydentem Ameryki i czy dlaczego pan Krzysztof tam nie był?
Tak, no. Bo zaproszenia nie dostał. A to mówił, wiesz, akurat dzisiaj już kilka pytań o to było, wiesz, akurat.
Ale to nie chodzi o spotkanie takie osobiste, tylko...
Dlaczego? Bo ten, było, wizytę prezydenta Ameryki już pytali, także no, to nic nowego, no.
Aha. Aha, no to nie
Mógł przyjechać do Białegostoku, ale jakoś nie po drodze mu z kolei było, więc wiesz, no. Trudno, żeby Krzysiek do niego jechał, no.
A pan Krzysztof miał zamiar właśnie spotkać się z prezydentem Ameryki?
Krzychu, a jakby przyjechał prezydent Ameryki pod bramkę, to byś się z nim spotkał?
Spotkał się.
Jakby przyjechał pod bramkę, to by się spotkał, ale do Warszawy jechać to bez sensu. Moim zdaniem.
Aha.
No.
A jeszcze chciałem się zapytać pana Krzysztofa, jak to jest z tą Asterką, bo podobno, że zakupiły się dokumenty, nie wiem, jak to się okazało, czy Asterka została wyegzhumowana, czy dalej jest?
Mhm. Nie, Asterka jest do kupienia. Mówił nawet dzisiaj też na lajcie za 4000.
Aha, no
Cena wywoławcza.
za 4000.
Tak.
A jeszcze jedno pytanie do pana Krzysztofa, czy bo zabrali mu podobno te prawo jazdy, no i jak to jest właśnie, czy zabrali, czy po prostu nie zabrali, tylko tak jak pan,
Nie, to jeszcze będzie sprawa w sądzie ostateczna, bo odwołanie zostało złożone. No. Także.
ale na razie jest zawieszone prawo jazdy.
Nie, nie jest zawieszone. Jakby chciał, to może jeździć, bo póki wyrok nie jest prawomocny, to może jeździć, wiesz? Ale Krzysiek dla świętego spokoju, żeby w kółko go nie męczyli, że czy jeździ, czy może, czy nie, to już nie jeździ.
Aha.
Tak na wszelki wypadek, żeby...
A dlaczego pan Krzysztof tak naciska na tego pana Geremka, żeby ani nie wychodził do pracy, ani nic?
Ale to tak samo dziś już na lajcie było. Andrzej już był w pracy, wiesz? Także, no.
Aha. No ale ja chciałem tylko powiedzieć panu Krzysztofowi, że jeśli tak będzie naciskał, no to no nikt tam nie będzie chciał siedzieć właśnie z panem Krzysztofem. Ja nie chcę tu mówić jakichś takich negatywnych słów.
To już, wiesz, muszą się tutaj między sobą dogadać, to wiesz, ja to się nie będę wtrącać w to, nie? Widzowie też, wiesz, my możemy mówić sobie tamto, siamto, a to oni muszą zdecydować, no. Także,
Bo jeśli pan Krzysztof widzę, że no nie chce być sam i nie chce zostać sam, ale każdego jakby tak odciąga od siebie właśnie, że albo kogoś na kogoś krzyczy, albo nakazuje mu coś.
no. No tak jest w sumie trochę. No dobra, dobra, słuchaj, widzę, bo ja tu ostatnią osobą nieśpiącą <laughs> zostałem na tym lajcie, także kończymy lajta chyba, no. Na razie, trzymaj się.
Dobrze, to nie pan.
Dobra, widzowie, słuchajcie, dotrwaliśmy prawie 4 godziny. Krzysiek chce spać, Andrzej już też śpi.
Nie, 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 dawaj jeszcze.
Nie, ja nie śpię.
O.
Ja film oglądam.
A, no to... Tak, słucham.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja mam takie pytanie do pana Krzysztofa.
Tak?
Czy nie chciałby może przyjąć dwóch współlokatorek?
Krzyśku, czy chciałbyś przyjąć dwie współlokatorki?
Ale jakie?
Ale jakie, co?
Nie, mnie do telefonu chce.
Dokładnie. A nie, to ty pewnie zgrywy sobie robisz z Krzyśka, to wiesz tam.
Nie no, broń Boże, już.
Jak nie?
Dobry. No to proszę słuchać, tutaj jedna współlokatorka chce zamienić słowo z panem Krzysztofem.
To proszę do telefonu panią.
Dzień dobry, ja bym bardzo chciała zamieszkać z panem Krzysztofem. To jest moje marzenie.
Naprawdę? Chcesz porozmawiać jeszcze z kandydatką, Krzysiek, czy...
Nie, ile ma, zapytaj, ile ma lat,
A ile pani ma lat?
skąd pochodzi, jakie imię.
Skąd pochodzi? Jakie imię?
Agata z Niepołomic.
Nie, to zgrywy, Krzysiek, słyszę. Zgrywy, to na razie, trzymajcie się. Trzeba kończyć, Krzysiek, bo już o tej porze to już same zgrywy będą. Już z imprez będą dzwonić.
Dawaj jeszcze.
Hmm? Jeszcze ktoś dzwoni. No. Tak dzwoni, tylko ja już odebrać nie mogę, bo mi się telefon zagotował. Tak, słucham, halo.
Andrzej, jeszcze raz.
Tak?
Po pierwsze proszę powiedzieć panu Krzysztofowi, żeby nie zasypiał jeszcze.
A, to wiesz, to ja na to wpływu nie mam, no. Jak zechce mu się spać, to zaśnie, no. Coś mi...
Jasne, a po drugie jeszcze chciałem zapytać, bo nachodzi mnie właśnie taka myśl. Otóż z czego pan Krzysztof chce żyć teraz w najbliższym czasie, odkąd Major wyjechał do Niemiec?
A, to wiesz co, myślę, że Major to akurat finansowo to cały czas tutaj patrzył tylko jak ciągnąć pieniądze ze szkolnej, a nie na odwrót, jak dołożyć się do szkolnej. Także...
A, okej, bo myślałem, że na odwrót było, okej.
Tak, tak naprawdę to bez Majora myślę, że tu wiesz, będzie ciekawiej, fajniej i mniej awantur już widzę jest na razie. Wiesz.
Okej, jasne, dzięki, dobrej nocy na razie.
No. Trzymaj się na razie.
Żadnej awantury nie było.
No właśnie. Tyle widzów dzwoni, że telefon się zawiesił. Trzeba <laughs> zrobić chwilę przerwy, zresetować telefon. Czemu z WhatsAppa nie odbieram? No nie odbieram, no ile ja mogę odbierać? Jak tu cały czas na zwykły telefon dzwonią. Gdzież to ja jeszcze WhatsAppa będę odbierać? No, powiesił się telefon. Robimy reset telefonu chwilowo. Ja mogę pozdrowić Łukasza z Kępna, bo Krzyśkowi już głowy nie będę zawracać. Co tam jeszcze piszecie na czacie? Widział, jak Major był bity. Czy może pozdrowić od widza z Anglii? Tylko widz z Anglii. Tak, Rafał Kosno zawsze na propsie. Łukasza z Kępna pozdrawialiśmy. Nie, nie nocuję dzisiaj. Wyczyszczą Majorowi konto w Niemczech, widzowie piszecie? Może i tak. Tam. Kto tam wie.
No dobra. Nie no, słuchajcie, już widzę, że wszyscy posnęli. 200 widzów na tym. Nie no, będziemy jednak kończyć, widzę. Tak, słucham, halo? Dobra, kończymy. Jednak myślę, że kończymy. Kończymy, Krzysiek.
Co?
Kończymy.
Chyba tak.
No. Dziękujemy wam, widzowie, za sobotni.
Andrzej, wyprowadzisz jego.
Tak. Udział w naszym lajcie.
Dobra?
Dziękujemy za udział. 4 godziny, bardzo było miło.
Andrzej.
Następny live pewnie w przyszłą
Słyszę, słyszę.
Andrzej.
No.
sobotę.
Andrzej!
Co?
I tyle.
Wyprowadzisz jego.
Dobra, dobra.
No.
I farelka włącz.
Dobra. Dobra.
Już zaraz.
Dobra, to poczekaj, Andrzej, jeszcze chwilę się spakuje i lecimy.
Dobra, dobra, nie ma.
Bo ja włożę się.